Dzisiaj będziemy sobie budować szlamówkę. Jako że woda w wodociągach jest naprawdę paskudna, możecie to zobaczyć w linku poniżej filmu. Jak wymieniałem filtry, co tam płynie, postanowiłem zbudować własną szlamówkę, własny zestaw do, że tak powiem, wiercenia wody. I będę nagrywał filmy, w których pokażę, co w jakim etapie jest mi potrzebne i na końcu jak to wszystko działa. Zacznę sobie od szlamóweczki. Mam tu metrową rurę, czwórkę, czyli ścianka cztery milimetry. Do tego trzydzieści centymetrów pręta ósemki na takie ucho do szlamówki. Już sobie go wygiąłem, żeby tego nie pokazywać, bo to jest bez sensu. I odciąłem sobie kawałek rury. Tutaj mam dwie takie gumy. Jest zimno, a guma jest fajna, giętka. To jest z pasa transmisyjnego. Takie paseczki. I tym oto pierścieniem sobie będę odrysowywał gumy. Zrobię sobie na zapas cztery sztuki i pokażę później, w jaki sposób ta klapka będzie działać. Dodatkowo ten profil. Tak samo wytnę z niego sobie środek i zrobię odpowiednie miejsce na gumę, na szlamówkę, żeby wszystko się opierało. Ale to po kolei w etapach pokażę. Zaczniemy od e, samej szlamóweczki, od samego dołu. Co będzie mi potrzebne. E, zaznaczam sobie trzy centymetry od brzegu. Po kolei będę jechał dookoła, żeby te trzy centymetry zaznaczyć. E, będę wycinał tu zęby. Jako że na moim terenie często zdarza się glina, więc takie zęby będą, myślę, że no niezbędne tutaj przy tej szlamówce. Dobra. I teraz tak, trzy centymetry tych ząbków, że tak powiem, wydaje mi się, że wystarczy. Wezmę sobie teraz kolejny pisak i no podzielę to. Ząb, myślę, w szerokości, już tam się nie będę bawił, nie wiadomo jak. Tu zróbmy, przypuśćmy też co trzy centymetry tego zęba. Myślę, że w zupełności wystarczy. No i prawie, że wyszło. Dobra.
Co trzy centymetry i wtedy do góry tu mniej więcej na środku. Ja już tego nie odmierzam, bo to jest no, mało istotne akurat, żeby to było idealnie równo. Sobie po prostu rysuję. No i widać, jak to wyjdzie. Zaraz zacznę wycinać to i pokażę po prostu, jak to wyszło. Okularki oczywiście. Jedziemy. Dosyć grube jest, trochę zajmie to. Jak widać, wyszło to tak. Całkiem spoko. Myślę, że fajnie to się będzie wgryzało. Materiał. Właśnie trafiłem dosyć dobre tarcze. Pierwszy raz je używam do cięcia stali. Całkiem spoko. Naprawdę w taką grubą stal się fajnie wgryzały. Dobra. Teraz tu te zęby będę sobie spiłowywał. No i elegancko. Teraz kolejny etap. Biorę sobie, no akurat mam taki kawałek tu profila. I ścinkę z tego zaznaczam. Wycinam takie kółko. Dalej to kółko będzie miało tu taką ściankę do obspawania w środku.
I teraz tu musi być takie coś. Tu będą dziury na śruby. Tak to będzie wyglądało. Wytnę to i za chwilę pokażę. Wyciąłem takie coś. Jak widać, pociąłem to flexem. Nie jest to idealnie równe. Teraz to wymaga pracy ręcznej. Zapewne. Ja sobie to przyczepię tutaj. Jako że nie mam imadła, będę jechał ręcznie. I wyszło coś takiego. To będzie spawane tutaj jako klapka, która będzie trzymała gumę. Teraz wytnę sobie też gumy. Tutaj na potrzeby filmu w sumie pokażę jedną, jak wycinam, a pozostałe to ja sobie te na zapas, to sobie później wytnę, dorobię, tylko odrysuję od razu, bo najgorsze, co mogłoby się zdarzyć, to jakby ta guma pękła i no nie mielibyśmy na zapas. Wtedy szybkie dorabianie jest takie nie zawsze dobre. Ja to wycinam nożykiem. Zaraz pokażę. Ta guma jest naprawdę taka fajna, elastyczna. Tak lekko, jak widać, robię pod kątem. Za chwilę pokażę dlaczego.
Dobra, cyk. Mamy. Ona jest tak, o, ze skosa fajnie ścięta. Specjalnie, bo gdy będzie w rurze i ona będzie w ten sposób będzie pracowała, cyk, cyk, otwierała się, to tu jakby miała rant, to by napierała na rurę i ciężko się domykała, a tak będąc ze skosa, no ona sobie lepiej pracuje po prostu, swobodnie. Teraz trzeba to dopracować tak, że jak mamy tą klapeczkę, no to żeby, po to jest właśnie ta klapka, tu będą śrubki, cyk, to się otwiera i nabiera sobie. I tu pod naporem trzyma się i zostaje. Tylko że ta guma nie może być szersza od tego metalu. Dlatego muszę ją sobie ładnie poobcinać. Ostry nożyk wystarczy w zupełności. Taki pas transmisyjny. Akurat przy okazji, jak byłem na złomowcu po tą rurę, to od razu zauważyłem pas i postanowiłem sobie odciąć kawałek. Nie wiem, tutaj to jest gdzieś koło czterech i pół, pięciu milimetrów grubości ma. O, teraz to ładnie widać, że to nie wychodzi poza rant. Mieści się i o to chodzi. Ma się opierać ta guma na metalu, tu. Teraz co jeszcze zrobię? Na pewno tu zaznaczymy sobie dwie dziurki. Koniecznie dwie. Do śrub. Do wiercenia otworów na śruby. Zacznę sobie mniejszym wiertłem. Teraz rozwiercam tutaj na jakieś pięć milimetrów. Śrubka ma cztery. To nie ma być zrobione na ciasno, nie ma się przeciskać. Po prostu jak damy śrubki, nakrętki i podkładki, to ta guma i tak będzie się wystarczająco trzymać.
Dobra. Sobie teraz to przejadę jeszcze. Dobra, jest równe. No i teraz co? Robimy tak, żeby od razu te gumy sobie ponawiercać. Ustawiam je. Przewiercam przez dziury normalnie. Co jest ważne tutaj? Ważne jest, żeby to nawiercić, a nie nacinać, bo ta guma wtedy nam tu pęka. Nawiercony otwór jest po prostu okrągły i on no, nie ma tendencji do takiego pękania. Tak, żeby po prostu wszyscy widzieli, tu jest jedna podkładka, tu nie ma, to za chwilę i tak będzie ściągnięte. Dopiero później będzie przyczepiane to na stałe. Przed spawaniem będę musiał to ściągnąć. Jak to będzie działać? Widać. Tutaj. I ciężar ładnie będzie nam dociskał. Zaraz obspawam sobie dookoła. Wróżę. Tyle. Ja już sobie tu wstępnie przyłapałem, ustawiłem to wszystko i teraz będę spawał. Dobrze by było jeszcze masę podłączyć, żeby spawać. Tak punktowo najpierw. Dobra. Teraz można podkręcić ampery. Ja ustawiam sobie na osiemdziesiąt i będę jechał od punktu do punktu.
No i mamy pospawane. Widać, jak to wygląda? Zapewne widać. Jest pospawane, jest jak jest pospawane. Ja tam mówiłem, spawaczem nie jestem. Robię to wyłącznie na własne potrzeby. Mi tak wystarczy. Nie muszę mieć spawu jak po tigu czy po czymś. Kolejny element to jest to ucho. Też istotne. Trzeba tutaj ładnie to zamocować. Też zacznę sobie to spawać. No i nasza szlamóweczka tutaj dostała ucho do trzymania na linkę. Przyspawane w środku. Ona nie może wychodzić poza obrys rury. Dół, jak już wcześniej pokazałem, obspawany. Teraz będziemy się zajmować, no już obstygło, to zajmiemy się zamontowaniem gumy. Zacznę od na pewno ułożenia tu podkładek. To jest ogólnie wyczyn, bo ta rura teraz ma długość, no przeszło metra. I jak te tutaj wszystko zamontować? No bardzo prosto. Wrzucamy sobie tędy na sam spód. No i kręcimy tak długo paluchami, aż się nam uda ucelować. No i nasza szlamóweczka gotowa. Widać tu śrubki założone, skontrowane. Klapka fajnie działa. Chodzi sobie jak trzeba. Z drugiej strony ucho na sznur. I tyle. No jest ciężka. Waży około ośmiu kilo. Koszt takiej rury na złomie to w granicy trzydziestu złotych. Z tymi wszystkimi kawałkami pręta i tutaj tą blaszką z tego, co wyciąłem. Tak to wszystko właśnie wygląda. No i przyszedł czas na test. E, jeszcze raz zaprezentuję, jak wygląda ta szlamówka w świetle dziennym. Tutaj widać wszystko. Cała zapadka. Tutaj ucho na sznur. No i wykopałem sobie tu taki próbny otwór.
W ziemi, jak widać, jest na <laughs> osiemdziesiąt centymetrów wykopana, a tam podchodzi woda. No, mamy aktualnie bardzo wysoki stan Wisły, a mieszkam jakieś pięćset metrów w linii prostej od Wisły. To i ta woda gruntowa jest bardzo, że tak powiem, wysoko. Robię pierwszy test, jak widać prędzej to nie było testowane, jest wszystko świeże. Zobaczymy, czy w ogóle działa. Dobra, wyciągnę za pierwszym razem, jest pół szlamówki teraz. Wylewam. No jest szczelne. Dołem tam ta woda lekko kapie, ale to nic nie przeszkadza. Wylewamy teraz urobek z tego. W większości to woda, ale widać jest już piachu. Trochę, no. Gryzie to, gryzie tę ziemię. Wybiera ładnie. Wiadomo, że otwór tu jest szeroki i jak będzie to chodziło w rurze, to lepiej to będzie działało. Dobra. Tak po pięć sześć razy i sobie wylewam, bo to jest... Jest tutaj kawałki gliny są, więc to też jest... O, widać jak się przyklinowało. Dobra. I zobaczcie właśnie taka glina, jaka wypada z otworu tego tutaj. Szlamówka jak najbardziej działa. Widać tutaj, o właśnie się przypchało trochę gliną, ale to nic. Robi robotę.